Czołem, czołem. W końcu nagrywam jakiś film, bo miałem zapytania odnośnie załadunku i rozładunku, jak to wygląda. I w sumie wygląda tak jak, tak jak widać. Podjeżdżam, cofam, czekam, aż mi wsypie kamień. Oho, i już jest problem z powietrzem. No, także może nie będzie rozładunku nawet. Chwila, muszę to sobie ogarnąć. No i sprawa naprawiona z powietrzem. A teraz jesteśmy na kolejnym załadunku w innym miejscu. Niestety tak trochę średnio można tu wychodzić, dlatego muszę nagrywać ze środka. E, jak to wygląda? W lustrze też niewiele widać, no ale no w sumie co, podstawiam się tam gdzie chcę, gdzie mi każe, sypię łyżką, e, sypię łyżką kamień i co, i jadę, nie? Tu jest jeszcze raz, potem pokażę dokładnie, jak będę wysypywać. Znowu ostrości nie łapię. Eee, tutaj pod palcem się włącza pompę, to dźwignię daje się do góry, wtedy idzie naczepa w górę. Jak się ją da na dół, to idzie na dół. I wszystko, całe wysypywanie, ale to jeszcze pokażę w swoim czasie, jak zajadę. Pingwin jeździ ze mną i czeka. W sumie nie wiem, na co czeka. No dobra. A, i przede mną jeszcze jest myjka. W sumie, której już teraz się nie używa, bo nie ma takiej potrzeby. Ale ja przez nią przejeżdżam, bo ładuję się w tym miejscu, że no nie mam inaczej jak wyjechać stąd. Teraz jak jesteśmy już na miejscu, tu mamy taki, o. Tym włączamy pompę do góry i zaczyna nam iść w górę. I to w zasadzie jest cała filozofia. Chwila, jeszcze przyciszę radio. Możemy jeszcze dodać gazu trochę, to nam będzie szło szybciej kiper w górę. Eee, no i jazda na wannie jest o tyle fajna, że załadunki i rozładunki są praktycznie bezobsługowe, chyba że wieziemy jakiś towar sypki. Eee, no to wtedy jeszcze można go zaplandekować, tam widać plandekę. O, na krawędzi muldy. Eee, no ale zawiązanie, za założenie plandeki, no to jest tylko ściągnięcie gumek po bokach, rozwinąć ją, zapiąć gumki z drugiego boku, żeby jej nie zwiało i, i cała filozofia. Także, e, także tak wyglądają załadunki i rozładunki. Miałem zapytania, więc, więc nagrałem to.
A filmy się nie pojawiają inne, gdyż cały czas robię to samo. Więc yy, no nie wiem, czy jest zwyczajnie sens nagrywać wiecznie, wiecznie jedno i to samo w kółko. Mi osobiście by się chyba nie chciało tego oglądać, więc nie nagrywam. Ale możliwe, że niedługo poczynią się pewne zmiany, chociaż to jeszcze nie jest nic pewnego, że będę mieć inną, znaczy jakby praca będzie ta sama, w tej samej firmie, ale inne kursy. I być może nawet inne auto, nowsze. Z czego w sumie bardzo bym się cieszył. O, teraz wyszło do góry wszystko. Zrzuciłem ręczny i auto samo odjeżdża, bo ładunek nas sam wypycha. Zaciągamy z powrotem ręczny. Ciągniemy na dół, żeby już schodziło i idziemy jeszcze sprawdzić, czy wszystko zeszło. No, tu nic nie ma na tych hakach, to warto sprawdzać zawsze. Znaczy, że wszystko zeszło. Na belce też nic nie ma. Eee, ta naczepa jest jeszcze o tyle fajna, jest całkiem nowa. Jest całkiem nowa i wiele rzeczy dzieje się w niej automatycznie. Bo na przykład, jeśli przełączymy w górę, żeby szła w górę, kiprowała nam, to automatycznie spuszcza sobie powietrze z poduszek. Tak się powinno robić. Jeśli nie ma automatycznego, no to powinniśmy wyjść, spuścić je ręcznie. Eee, ona robi to sama za nas. Eee, I... I co? I jak opadnie, to... Aha, i teraz jeszcze jak przechodziłem, to było widać, że te poduszki po wysypaniu, poduszki są mocno nabite, ale tam zostaje resztka powietrza i po prostu ją wyrzuca do góry. Ale ona zaraz sobie opadnie i automatycznie podniesie sobie ośkę. Eee, a inne naczepy starsze tego nie robią i trzeba to zrobić ręcznie. Tak samo przy załadunku. O tym w sumie nie wspomniałem. Przy załadunku yy, automatycznie ośkę opuszcza, ale to z tego co wiem, to chyba robią wszystkie naczepy. Nawet te starsze. No i teraz wystarczy odciągnąć, wyłączyć pompę i wszystko. I cała filozofia. Także w ten sposób wyglądają załadunki, rozładunki. I jak tam byliście ciekawi, to wam pokazałem. Myślę, że wam, znaczy, czy się podobało, no nie wiem, czy się mogło podobać, no. E, ale możecie zaobserwować mnie na Instagramie i na Facebooku i na Snapchacie. Tam pojawiają się jakieś fotki, ewentualnie relacje i tego typu rzeczy. Dzięki za oglądanko. Na razie.